Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przełożymy sobie tego oto pajączka. Jest to Tlik Total albo Pilosus. Do, słuchajcie, nowego braplaścika. Nic szczególnego. Mm, tak naprawdę torf. Tu jest kawałek kory wsadzony. E, zresztą z jego starego pojemnika. E, wentylacja. I myślę, że będzie się tutaj miał pajączek jak najlepiej. Także krótkie intro i lecimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Jak myślałem, że dam mu jeszcze jeden kawałek korka tutaj, a niech ma. To i tak, tak jak mówię, będzie przekopany pewnie doszczętnie. Więc nic więcej tu nie daje, bo to nie ma najmniejszego sensu. A myślę, że będzie miał się tutaj dosyć dobrze. Nasz pan i władca. A, dobra, położymy sobie go. W ogóle on jest po wylince, słuchajcie. Jeszcze nie mogę kamery coś ustawić. On jest po wylince. I, i zobaczcie w ogóle, jak on będzie obłędnie wyglądał. Spójrzcie, jak wygląda gagatek. Mistrzostwo. Pospolity kędzior. A jak żeby inaczej. Dobra, słuchajcie, ja go przegonię troszeczkę, żeby on nam stąd wyszedł. Do nowego domku i niech ma, nie? A co? No, idź, gagatku. Coś tak niechętnie.
Zobaczcie, jak niechętnie w ogóle się rusza. No idź. Wezmę sobie inną pensetę. No. Mykaj. Co ty nie chcesz? Nie chcesz przejść w nowy domek? Nie ma się czego bać. Spójrzcie, jak już jest w ogóle duży. Idź, idź, wrzucę ci jeszcze świerszczyka. No, kędzior, nie denerwuj ludzi. Dobra, dajcie, wyciągnę sobie tylko pojemnika. I spójrzcie wy na niego. Spójrzcie, jak on obłędnie wygląda. Przekopię sobie na pewno wszystko, także zobaczymy za parę dni, jak to będzie tu wyglądać. No i co? Przykryję go na chwilkę. Spróbujemy mu wrzucić świerszcza. Dobra, i co myślicie, że złapie? Czy będzie się bał? No, ziomuś. E, zero reakcji. Postresował się pewnie przeprowadzką. No nic, świerszcza mu, słuchajcie, zostawię. Eee, i, i pewnie sobie go zje później. A za parę dni zobaczymy, co tutaj się z tym pojemnikiem podzieje. Słuchajcie, przeprowadzimy sobie też skorpiona e, Heterometrusa silencius w tym momencie bodajże, ex w każdym bądź razie Petersi. I do tego użyję tego, co dostałem w paczce ostatnio. I damy go do tego pojemnika, tak na dobrą sprawę. Więc tak, wysypuję sobie wszystko, co tu jest. A czemu by nie? I teraz słuchajcie, sypiemy sobie ten torf, co tutaj był.
No, dobra. Oczywiście jego musimy tutaj... Damy korek. Co tu jest? Jakiś piasek. No, w sumie tym piaskiem tak drobno moglibyśmy tutaj też posypać. Czemu by nie? Bardziej tak wiecie, dla, dla estetyki, dla niczego więcej. Mamy trochę jakiś, jakiegoś detalingu troszeczkę innego. Też sypniemy. Niech ma. Dobra. Tu mamy odrobinę jakiejś zieleniny. Nie wiem, co to jest, ale ułożymy tu. Zobaczę, co się będzie z tym działo w ogóle. Wiecie, o to chodzi, żeby to po prostu nie pleśniało w danym pojemniku. Wygląda jak jakiś chrobotek, ale to znaczy w sumie niekoniecznie. Dobrze, tu jeszcze mamy jakiś taki dzinciboł. A to jego może położymy po prostu tu gdzieś luzem, żeby był. Spsikamy trochę, no bo jednak, oj, bo jednak Heterometrus potrzebuje wilgoci. No i co myślicie? Będzie, nie? Będzie, myślę, że w sam raz na niego w tej chwili. Podoba mi się ten pojemniczek. Przełóżmy sobie samego skorpiona. I spójrzcie na niego. Rośnie, rośnie, rośnie. Patrzcie, Agama chyba wyczaiła, że skorpiona mam. I chętnie się dobija.
No i on się tu ulokuje. Na tą wielkość, co ma teraz, myślę, że to jest idealne, idealne warunki tutaj będzie miał w tej chwili. Jak urośnie, zmienimy mu faktycznie na coś większego. Jeszcze ewentualnie możemy wziąć trochę tych, tego detalingu stąd, gdzieś tutaj sypnąć, żeby nie było, wiecie, tak pusto. O, petarda. Spójrzcie na niego, spójrzcie, jaki ja jestem duży. A jaki gruby. Tak mówię, bardzo fajne skorpiony. Znaczy ogólnie one są <laughs> dosyć nudne i długo rosną, ale, ale nie ma co narzekać. Zawsze jest coś co obserwować. No i czekam, aż urośnie. Jeszcze ostatni rzut na niego, tak bardziej z góry. Pokażesz pazurki? Pokaż pazurki, pokaż. No, stawiamy się. Stawiamy się, a ja. Dawny Heterometrus petersi w całej okazałości. No, coś szmącimy. Dobra, żegnamy się z nim. Słuchajcie, tutaj dla, dla info jeszcze przeprowadzam mrówki. W ogóle patrzcie, co tu się z wodą stało. Zrobiła się aż fioletowa. E, nie wiem dlaczego. E, także tu jest nowa probóweczka. E, jest rurka poprowadzona do starej probówki. No i pomalutku one się tam przenoszą. Także dobrze by było, żeby się przeniosły w miarę możliwości na czasie. I będzie ok. O, tam widać. Klik total. Co już kombinuje. Także będę Was informował na bieżąco. Słuchajcie, no stała się też tragedia niestety. No czasami tak bywa na hodowli. Padła mi jedna modliszka. Zdechła mi jedna modliszka. Nie wiem dlaczego. Eee, I przykro mi z tego powodu. No ale cóż, no czasami tak jak mówię, czasami tak bywa. Jest to nieuniknione. Być może popełniłem ja jakiś błąd. Mm, nie wiem. Mam nadzieję, że już mi się to po prostu więcej nie powtórzy. Patrzcie, królowa tu idzie. Widać coś? O, przenoszą się pomalutku. Dobra, moi drodzy, jeżeli odcinek się Wam podobał, choć krótki, zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie komentarz.
Ja już wiem, że czeka nas parę fajnych rzeczy w przyszłym tygodniu, które oczywiście nagram dla Was. No i tyle w sumie. Także dziękuję ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.